Pani osobiście, pani kancelaria, wszyscy byliście bardzo mocno zaangażowani, jeżeli chodzi o ustawę o fundacjach rodzinnych. Co to daje?
Jest to rozwiązanie, na które środowisko firm rodzinnych czekało ponad trzydzieści lat. A skoro było tak długo wyczekiwane, to oznacza, że jego zastosowanie jest rzeczywiście wszechstronne. No przede wszystkim fundacja rodzinna to jest ten brakujący element w układance w kontekście sukcesji, budowania firmy na pokolenia, trwałości tego biznesu. Do tej pory polscy przedsiębiorcy, myśląc o takich rozwiązaniach, niestety musieli sięgać po fundacje zagraniczne, które były nie dla wszystkich dostępne, były drogie, były często niezrozumiałe. Mamy nareszcie Fundację Polską, możemy realizować sukcesję w pełnym tego słowa rozumieniu. Ale fundacja rodzinna to nie tylko wehikuł sukcesyjny, to także bardzo atrakcyjna platforma inwestycyjna. A oznacza to, że jest to rozwiązanie, który, po które mogą sięgnąć nie tylko właściciele firm rodzinnych, ale także osoby, które dysponują określonym, określonym kapitałem inwestycyjnym, a który może pochodzić z dobrze płatnej pracy korporacyjnej, z, ze spadkobrania, z wygranej z lotto, prawda? Czyli źródła tego kapitału mogą być przeróżne. Natomiast fundacja rodzinna, jak powiedziałam, jest tą platformą inwestycyjną, która jest zdecydowanie bardziej atrakcyjna niż rozwiązania standardowe. Przede wszystkim wynika to z preferencyjnych warunków podatkowych. Fundacja rodzinna to także ciekawy skarbiec rodzinny. W jakim rozumieniu? Często pragnieniem osób, które dorobiły się ponadprzeciętnego majątku, jest rozwiązanie, żeby ten majątek nie uległ rozproszeniu albo, co gorsza, żeby nie trafił w niepożądane ręce. Choćby drugiego męża żony, która wyjdzie za mąż po śmierci, prawda, pierwszego, więc, więc takie sytuacje przecież wszyscy, wszyscy znamy. Więc rzeczywiście fundacja rodzinna daje możliwość akumulacji majątku, daje możliwość, żeby go pomnażać i przekazywać kolejnym pokoleniom. No, mówiąc o fundacji rodzinnej, możemy również mówić o fundacji w rozumieniu banku rodzinnego, który będzie wspierał edukację czy pierwsze biznesy przyszłych pokoleń. Mówiąc o fundacji, możemy mówić o również w formie family office, czyli już takiej najbardziej dojrzałej organizacji rodzinnej, której zadaniem jest z jednej strony zabezpieczenie, zabezpieczanie interesów członków rodziny biznesowej, ale również to, co powiedziałam przed chwilą, ochrona majątku, jego dalsze pomnażanie. Także jak widzimy, wachlarz możliwości, jakie stwarza fundacja rodzinna, jest bardzo, bardzo szeroki.
A realizacje wizji fundatora, głowy rodu są absolutnie zabezpieczone. Proszę powiedzieć, Z Państwa doświadczenia, kilka miesięcy mamy tę ustawę, czy pojawiają się fundacje rodzinne w Polsce wedle polskiego prawa i czy będzie to bez wątpienia sukces?
W tej chwili e, mamy prawdopodobnie, ponieważ te dane nie są e, weryfikowane każdego dnia, ale mamy prawdopodobnie złożonych około pięciuset wniosków o zarejestrowanie fundacji rodzinnych, z czego efektywnie taką rejestrację już na pewno uzyskało ponad dwieście. Jest to proces, który, z którym będziemy mieli do czynienia jako takim zjawiskiem rozwojowym, prawda? Bo kto za-, złożył w pierwszej kolejności wnioski? No, prawdopodobnie te rodziny, te osoby, które już stały w blokach startowych, prawda? No my z dumą możemy powiedzieć o tym, że jako pierwsi w Polsce złożyliśmy taki wniosek, sąd nam nadał naszemu wnioskowi numer i numer jeden. No ale byliśmy tego w pełni świadomi, zresztą pracowaliśmy nad projektem tej ustawy. Przedsiębiorcy w Polsce potrzebują jeszcze trochę czasu, tak? Czyli potrzebują nauczenia się tego rozwiązania, bo jak powiedziałam, jest ono nowe. W związku z powyższym no niektórzy twierdzą, że to niech inni troszeczkę, prawda, popraktykują, to my wtedy dołączymy do tego grona. No, była też szeroka, szerokie grono przedsiębiorców, które czekało na piętnastego października, twierdząc, że to będzie ta data przełomowa, która pozwoli im utwierdzić się w przekonaniu, czy, czy chcą tutaj w dalszym ciągu kontynuować biznes i, i pozostać. W tej chwili mam nadzieję, że, że, że odpowiedź będzie zdecydowanie na tak i w związku z powyższym też e, otworzą się na rozwiązanie, które zostało dla nich przygotowane i skrojone na miarę, a mianowicie Fundację Rodzinną.
Czym zajmujecie się oprócz fundacji rodzinnych? Pani kancelaria.
Zajmujemy się bardzo szeroko rozumianym wsparciem dla firm rodzinnych, przy czym trzeba pamiętać, że pojęcie firmy rodzinnej jest ym, bardzo szerokie, czyli z jednej strony firmą rodzinną jest firma kilkuosobowa, ale mamy też firmy rodzinne, które zatrudniają kilka tysięcy pracowników. W firmie rodzinnej mamy całe spektrum problemów, prawda? Czyli takie problemy jak problemy pracownicze, problemy kontraktowe, problemy podatkowe, problemy biznesowe, organizacyjne, prawda? Czyli wszystko to, co dotyczy każdego biznesu. Ale do tego trzeba dołożyć jeszcze tę specyfikę firmy rodzinnej, gdzie mamy do czynienia z sytuacją, w której rodzina przenika do firmy, firma przenika do rodziny. Trzeba te relacje rozumieć, stąd też bardzo często nasi klienci mówią, że pracuje im się z nami wyjątkowo dobrze, ponieważ nie tylko rozumiemy biznes, ale również rozumiemy, co to znaczy biznes rodzinny. Sami, jak powiedziałam wcześniej, będąc, będąc kancelarią rodzinną. Także zajmujemy się zarówno doradztwem prawnym, doradztwem konsultingowym, biznesowym, podatkowym, finansowym. W związku z tym całe taka zasada one stop shop, czyli jeżeli przedsiębiorca ma jakikolwiek problem, który, czy, czy temat, który chciałby przedyskutować, naszą ambicją, naszą aspiracją jest, żeby miał tylko jeden adres. Kancelaria Finansowa Lex.